Sama przegrana tak naprawdę to nie jest jakimś dużym problemem. Oczywiście, no, jeździmy po to, że chcemy wygrywać. Nawet mecze wyjazdowe, które są bardzo ciężkie, takie jak powiedzmy w Zielonej Górze. Ale największym problemem jest to, że tracimy zbyt dużo punktów. Nie, gdybyśmy przegrali to spotkanie nie wiem, w stosunku 48-42, ok. Powiedzmy, myśmy sobie powiedzieli, rywal był mocniejszy, lepiej wykorzystywał tor i wygrał u siebie, okej, pasuje, ale my tutaj nie potrafiliśmy nawiązać walki i nie utrzymaliśmy dystansu do zawodników z Zielonej Góry, którzy odjeżdżali nawet wtedy, kiedy wygrywaliśmy starty, to i tak traciliśmy pozycję, więc to był nasz największy problem i to jest nasza największa bolączka, że przegrywamy tak wysoko.
Tobie się jednak udawało, bo dzisiaj byłeś najjaśniejszym punktem w swojej drużynie.
Tak, ale też przegrywałem też. Było tak gdzieś, że gdzieś przyjechałem trzeci czy drugi, aczkolwiek starałem się walczyć, ale też błędów się nie ustrzegłem, ale niestety to była tak mocna drużyna, że no, ja tutaj akurat chyba nic sobie nie mogę zarzucić, no bo chciałem jak najlepiej. Ale to nie jest istotne. Mówię, my jako drużyna musimy gdzieś tam siąść i dojść do jakiegoś jednego wspólnego wniosku, aby faktycznie stwierdzić, dlaczego tak wysoko tutaj przegrywamy, dlaczego tracimy tyle punktów.
Dziękuję.
A pan ma jakieś swoje wnioski, tak nie wiem, na gorąco czy w ogóle?
No nie, ale nie chcę o tym mówić. Oczywiście, że pewne jakieś takie przemyślenia są i gdzieś tam będziemy na ten temat na pewno rozmawiać wspólnie razem z chłopakami, tak żeby tworzyć wynik drużynowo, bo to jest tak naprawdę i wyłącznie tutaj istotne w tym momencie. Ale nie chcę tutaj nic więcej opowiadać, bo bez sensu.
Dzięki.